Bardzo dobrych prac, te zdjęcia, które zostaną dzisiaj i te kompozycje całe, które zostaną dzisiaj nagrodzone. Ja już tu sugerowałem panu dyrektorowi, że najprawdopodobniej przeniesione to zostanie w inne miejsce, w miejsce zdecydowanie bardziej obszerne, żeby tych prac można było pokazać więcej, żebyśmy wszyscy mieli większą swobodę oglądania. Cieszę się, że jest to tutaj, cieszę się, że jest to w Nowym Sączu, w tych pięknych obiektach miasteczka galicyjskiego. O pracy tej już ściśle technicznej będzie mówił oczywiście artysta nasz, który był również członkiem jury. Mam nadzieję, że Państwo przyjrzeliście się już przynajmniej po części tym pracom, że również ocenicie, że nasza praca była pracą zgodną z oczekiwaniami, jak również z wrażeniami, które żeście Państwo tutaj odnieśli. Czekamy, co będzie za chwilę, bo wyniki będą ogłoszone. Natomiast już zachęcamy tak do, na konkurs przyszłoroczny, a co, be, co dzisiaj, to bardzo proszę.
Pan kierownik ogłosi na, na, już na, na zakończeniu naszego spotkania. Bardzo serdecznie dziękuję panu przewodniczącemu za wsparcie tego konkursu. Szanowni Państwo, ten dzisiejszy, dzisiejsza edycja odbywa się w dni szczególne dla Małopolski. Obchodzimy piętnaste już dni dziedzictwa Małopolski pod patronatem pana Marka Sowy, marszałka województwa małopolskiego oraz pana przewodniczącego Kazimierza Barczyka, przewodniczącego Sejmiku Województwa Małopolskiego. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Oddaję głos ekspertowi.
Proszę Państwa, ja chciałem na początku powiedzieć, że to jak zwykle bardzo trudny moment dla członków jury wybrać. Było prawie czterysta prac, więc wyobraźcie sobie Państwo, że macie przed sobą czterysta prac, a musicie wybrać z nich tylko kilka. My mamy absolutną świadomość tego, że dla autora jego zdjęcie jest absolutnie najważniejszym wydarzeniem na świecie. I dlatego bardzo trudno poruszać się nam między tymi zdjęciami, żeby nie urazić czyichś ambicji, czyichś, czyjegoś talentu. Natomiast niestety musimy wybrać. I to jest zawsze swego rodzaju kompromis. W tym roku jest taka duża nagroda w kategorii World Press Photo i pewien amerykański fotografik powiedział tak, że fotografowie dzielą się na dwie kategorie. I po, w podobny sposób my podzieliliśmy ten konkurs. Dzielą się na myśliwych i wędkarzy. Jak Państwo pomyślicie nad tym podziałem, to on wbrew pozorom jest bardzo oczywisty i bardzo fajny. I my w tym roku również podzieliliśmy te kategorie na te dwie, prawda? Na myśliwych i na wędkarzy, czyli na dokument i na fotografię artystyczną.
Żeby dozować te przyjemności, zaczniemy, proszę Państwa, od tyłu, dobrze? Zatem jak zwykle chciałem serdecznie, bardzo serdecznie podziękować i uhonorować uczestników warsztatów terapii zajęciowej MADA w Nowym Sączu. I poprosimy pana Jana Ryszkiewicza i pana Macieja Szablę. Proszę Państwa, proszę Państwa, dlaczego? Ponieważ fotografia, jak się okazuje, to nie tylko dziedzina sztuki, ale to również coś tak niezwykłego, co potrafi łączyć e, wszystkich ludzi e, w jednym kierunku, prawda? Wykonania wspaniałej, niezwykłej fotografii. Ci panowie co roku e, interesują swoją młodzież tym konkursem i chwała im za to. Poprosimy koleżankę o wręczenie pięknych kwiatów.
Ja może od kwiatów zacznę, ale serdecznie gratuluję. Bardzo proszę. I panowie, tyle pracy wkładacie w to, a efekty są naprawdę niezwykłe.
Dziękuję. A ja tylko dołożę, że jeszcze włączyliśmy studentów, którzy realizują studia terapeuty zajęciowego. Bochnia, Kraków, Gorlice, wszyscy tutaj przyjechali
Bardzo się cieszymy.
Witamy serdecznie.
zobaczyć właśnie, jak uczestnicy realizują.
Bardzo się cieszymy.
Dziękuję bardzo.
Witamy naszych gości. Witamy.
Proszę Państwa, ale to byli panowie, którzy są odpowiedzialni za to. Ale teraz poprosimy naszych bohaterów, czyli
Pan Maciej Szabla.
Piotr, Piotr.
poprosimy tak, pana Wojciecha Jurkowskiego.
Proszę bardzo. Proszę usiąść.
Pan Wojciech Jurkowski jest? Jeśli nie ma, to będziemy od razu oddawać w ręce, tak?
Dziękuję.
Pan Dariusz Potoniec.
Pan Dariusz Potoniec,
Daruś jest? Nie ma, to ja zabiorę. Tam gdzieś tyle są.
Pani Katarzyna Nosal.
Kasieńka dojedzie na pewno.
Kasia Nosal.
Przekażę moje oczywiście.
Oczywiście dla wszystkich są pakiety z prezentami, ale co by pana nie za bardzo
I poprosimy po rozdaniu, dobrze?
Dziękuję.
by obciążać.
Obciążyć.
Pani Agnieszka Bednarczyk.
Agusia.
I pan Wojciech Grodzki. Jest Wojciech.
Jest. Gratulujemy bardzo.
Jedzie tam. To było.
Proszę Państwa, i na tej jednej tablicy, którą Państwo widzicie tutaj w rogu, można zobaczyć zdjęcia właśnie yy, yy, z Madą.
I jeszcze różyczka dla pana na dobry dzień z gratulacjami. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, a teraz przechodzimy do wyróżnień. Wyróżnienia w kategorii fotografia artystyczna. Wyróżnienie Piotra Droździka dla pana Wojciecha Domagały z Kielc za cykl fotografii pod tytułem Sanktuarium Łagiewniki.
Piotrze.
Proponuję nagradzać brawami naszych laureatów.
Możliwe, że odległość sprawiła to, że pan nie przyjechał. Proszę Państwa, wbrew pozorom to są te fotografie tutaj. Tu u góry, które Państwo widzicie. Dlaczego wybrałem tę fotografię, już Państwu powiem. Tytuł był zatrzymany w kadrze Świat, który odchodzi. A tak naprawdę fotografia to jest coś, co już w momencie zrobienia zdjęcia, to już jest zatrzymany czas, który odchodzi. Dlatego spodobał mi się bardzo ten cykl, postanowiłem go nagrodzić. I jeszcze raz proponuję nagrodzić brawami naszego laureata. Wyróżnienie pana dyrektora Muzeum Historii Fotografii w Krakowie, pana Macieja Bajersdorfa, przypada panu Piotrowi Basałydze z Krynicy. Prosimy bardzo. Gratuluję bardzo.
Życzymy jeszcze sukcesów artystycznych w robieniu zdjęć.
Proszę Państwa, żeby nie było wątpliwości, to jest tutaj to zdjęcie.
Bardzo proszę.
Pan Maciej Bajersdorf, jak sama nazwa mówi, pracuje na co dzień ze fotografami już wiekowymi. Bardzo ujęło go to zdjęcie, bardzo mu się spodobało jakąś taką nostalgią, czymś, czymś takim starym, co w tym zdjęciu jest, czymś takim tradycyjnym. I, i postanowił go nagrodzić i gratulujemy jeszcze raz. Proszę Państwa, teraz wyróżnienie w kategorii dokument. Wyróżnienie pana przewodniczącego Rady Miasta Nowego Sącza, pana Jerzego Wituszyńskiego, dla pani, An, dla pani Anny Wilk z Nowego Sącza. To pani.
Gratuluję bardzo. Bardzo się to zdjęcie podobało. Proszę bardzo, to są nagrody jeszcze dla pana.
Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu i życzę wielu sukcesów twórczych.
Gratuluję. Proszę stanąć tu koło tego zdjęcia.
Ja również bardzo serdecznie gratuluję.
Proszę Państwa, proszę Państwa.
Proszę bardzo.
To zdjęcie to naprawdę obrazy Chełmońskiego, to te fotografie są jakby przetworzeniem tych obrazów. Tu jest coś tak nieprawdopodobnie fantastycznego w tym zdjęciu. Tu jest taka cisza, taki spokój. To zdjęcie jest naprawdę śliczne i fantastyczne. Jeszcze raz gratulujemy, a laureatów od razu prosimy o stawanie tutaj z boku, bo później zrobimy wspólną fotografię. Proponuję jeszcze raz duże brawa dla pani. Proszę Państwa, i teraz przechodzimy do nagród. Nagroda pana dyrektora Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu, pana Roberta Ślusarka, yy, przypadła w tym roku panu Sławomirowi Sikorze z Nowego Sącza za cykl pod tytułem Młyn Wodny Zabrzysz.
Prosimy tutaj e, stanąć, a ja może... E, proszę Państwa, zdjęcia pana Sławomira można zobaczyć tutaj na jednej planszy i tam na drugiej. Przepraszam, że są rozbite, ale niestety kompozycyjnie musieliśmy to trochę inaczej scalić. Biorąc pod uwagę formułę tego konkursu i to, że to miał być dokument, to rzeczywiście jest to fantastyczny
No masz, bo to ja wiem.
No właśnie wiem.
obiekt znaleziony gdzieś w terenie i bardzo fajnie,
Gdzie zniżka?
U mamy.
tradycyjnie sfotografowany. Dlatego gratulujemy panu
Ciepło tu.
Mhm.
Sławomirowi i proponuję jeszcze raz brawo.
Dlatego wyszłam sobie.
Trzymaj równo i nie wchodź z palcami.
Teraz, proszę Państwa, przechodzimy, bo tak skaczemy. Yy, nagroda pana przewodniczącego Rady Miasta Nowego Sącza, pana Jerzego Wituszyńskiego, dla pana Mariusza Wróbla z Nowego Sącza za cykl zdjęć pod tytułem Stara Cegielnia. Prosimy bardzo.
No to kombinuj.
Gratuluję tego punktu. Mam nadzieję, że ta praktyczna nagroda bardzo się przyda.
Gratuluję.
Młody nie może zwariować od tych komórek i aparatów to.
Proszę Państwa, gdybyście chcieli Państwo zobaczyć pracę, to tu za tą ścianką jest ta wspaniała cegielnia.
Tak? Szaleje?
No może rzeczywiście w kategorii dokumentu jest to zjawisko, które powoli już odchodzi. A właśnie w dokumencie chodzi o to, żeby, żeby te chwile, te momenty, te zjawiska, które od nas odchodzą, żeby dokumentować i zostawiać dla przyszłych pokoleń.
Kombinuj.
Dlatego jeszcze raz gorące brawa dla Pana.
Chyba że chcesz mniejsze urządzenie.
Przepraszam, skonsultuję się z
Szukaj młodego, ale nie wiem gdzie jest.
Ale jakiego młodego?
Proszę Państwa,
Naszego.
No tu jest.
kategoria dokument. W kategorii dokument jury rozdzieliło trzy równorzędne nagrody, ponieważ mieliśmy bardzo duży problem z tym, żeby uhonorować kogoś nagrodą pierwszą, drugą i trzecią. Uznaliśmy, że poziom tych prac jest na tyle wyrównany, na tyle fantastyczny, że przyznaliśmy te trzy równorzędne nagrody. I ja może po kolei zacznę, dobrze, bo skoro są równorzędne, to jakby kolejność nie ma znaczenia. Zatem pan Stanisław Ługowski z Krakowa za cykl pod tytułem Modlniczka koło Krakowa. Zapraszamy serdecznie.
Jest? Nie, nie ma chyba.
Nie ma, to o ile się nie mylę, to są te fotografie, które Państwo tutaj widzicie. Prawda? Tak, pan Stanisław Ługowski. Co można powiedzieć o tych zdjęciach? No można powiedzieć to, że kontakt osoby fotografowanej e, z modelami, bo ja nie wierzę, żeby te osoby, które fotografował e, ten pan, nie wiedziały o tym. Ale mimo wszystko przy tej całej inscenizacji, która tu zaistniała, to wszystko to, co na tych zdjęciach się znajduje, jest fantastycznie,
H D R. A nie?
No.
yy, fantastycznie ułożone, jest fantastycznie zakomponowane.
Hmm.
Jest tu rzeczywiście jakiś fragment tego świata, który, który był, który nas otaczał, może naszych dziadków, a którego już dzisiaj nie ma.
Gorąco tu jest, wiesz?
Także gorące brawa dla laureata. Poprosimy pana Macieja Szlinga z Nowego Sącza, który jest również laureatem za cykl zdjęć pod tytułem Stary Sącz. Maćku, oj, gratuluję. Proszę Państwa, zdjęcia pana Macieja można zobaczyć tutaj. Jest to taki syntetyczny dokument pokazujący te niezwykłe domki starosądeckie, które rzeczywiście nie wiedzieć czemu niszczeją i, i chwała mu za to, że, że zobaczył ten temat, że utrwalił go. Gratulujemy serdecznie. I proszę Państwa, trzecia nagroda dla pana Piotra Basałygi z Krynicy za cykl pod tytułem Przyjaźń.
Równorzędna nagroda.
Równorzędna, trzecia równorzędna.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Gratuluję, bardzo wspaniałe zdjęcia, naprawdę.
Cieszę się, dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, to są zdjęcia, które możemy zobaczyć tu. Co nas zachwyciło w tych zdjęciach?
Ja to na duecie i się układało jak najlepiej.
Ten niezwykły kontakt pomiędzy człowiekiem a naturą, pomiędzy człowiekiem a jego tym czworonożnym przyjacielem. To, że jest tutaj złamany, złapany taki, taki, taki genius loci tych, tych chwil takich codziennych, prawda? Czyli są jakieś sytuacje, które się zdarzają w ciągu dnia, które są wbrew pozorom bardzo niepozorne, a cała jakby ideologia tego polega na tym, żeby te chwile złapać i to się właśnie panu Basałydze udało. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, przechodzimy do kategorii fotografia artystyczna. I tutaj również mieliśmy bardzo poważny problem, powiedziałbym nawet, że spór mieliśmy, prawda?
Tak.
Mieliśmy spór, ponieważ stworzyły się dwa obozy. Jeden zaciekle bronił jednych zdjęć, drugi zaciekle bronił drugich. I wydawało się, że sytuacja jest nie do rozwiązania.
Tak ma być. Tak ma być, panie Piotrze.
I na szczęście, proszę Państwa, dochodzi do pozytywnych zjawisk w Polsce, że potrafimy się dogadać. I dogadaliśmy się.
To białą, to białą flagę wywiesił.
Cud, to cud.
To to jest cud prawdziwy, proszę Państwa, i dlatego są dwie równorzędne pierwsze nagrody.
Zrozumieliśmy się bez...
I tu z wielką przyjemnością poproszę na środek pana Janusza Walczyka z Nowego Sącza.
Spoko, spoko.
Panie Januszu, gratuluję. Proszę Państwa, za cykl fotografii pod tytułem W Teatrze Cieni. Zaraz zdjęcia omówimy.
Gratuluję bardzo. Bardzo się cieszę, że tego typu ja jeszcze raz i wiele jeszcze sukcesu artystycznego.
Proszę Państwa, tu jeśli Państwo podejdziecie bliżej, to po tej stronie na tablicy widać takie, takie trzy niezwykłe zdjęcia. Takie alegoryczne, można powiedzieć, zdjęcia, w których ta ciężka praca rolników, tego konia i tej orki pokazana jest pod taką wielką górą. I właśnie ta przenośnia z tą górą, z tą ciężką pracą, z tymi chmurami niezwykłymi, podobnymi do niektórych obrazów Ferdynanda Ruszczyca, bardzo nam się spodobały i doceniliśmy właśnie w tym zdjęciu to coś. Bardzo raz jeszcze gratulujemy. Proszę Państwa, i druga równorzędna, nie, ja nie mogę mówić druga równorzędna, również pierwsza nagroda, także panowie będziecie musieli razem stanąć na podium, tak jak my dokonaliśmy kompromisu, tak Państwo staniecie na tej pierwszej płytce jednocześnie. Pan Janusz Chojnacki ze Starego Sącza, prosimy bardzo, za cykl fotografii pod tytułem Garncarz. Gratuluję.
Wszystkiego najlepszego, życzymy wielu sukcesów. Gratulujemy tego dzisiejszego.
Cieszymy się bardzo, że są Państwo też uczestniczyli.
Gratuluję serdecznie.
Proszę Państwa, jakbyście Państwo zwrócili uwagę tutaj na ten cykl zdjęć, prawda? Właściwie można powiedzieć, że, że, że te zdjęcia są prawie takie same, że są bardzo podobne. Co jest najtrudniejsze w fotografii? Sfotografować wszystko to, co jest takie proste, takie łatwe. Pokazać to w sposób taki ładny, estetyczny, piękny, mądry jest bardzo trudno. Najłatwiej jest pokazać jakieś nadprzyrodzone zjawiska, a takie najprostsze jest bardzo trudno. Wiem to z doświadczenia, dlatego jeszcze raz brawo dla pana Janusza. Proszę Państwa, teraz pozwolicie, że jest największa przyjemność dla nas, zrobimy sobie wspólną fotografię.
A ja chciałbym jeszcze powitać panią dyrektor Barbarę Pawlik Biblioteki Miejskiej w Nowym Sączu.
Dobrze?
Bardzo serdecznie panią witam. Cieszę się,